Michał, rozpocznę od gratulacji. Zostałeś wybrany najlepszym siatkarzem dwa tysiące czternastego roku na Słowacji. Podejrzewam, że to nie pierwszy taki tytuł w twojej karierze.
Dziękuję bardzo. No, co liczę i liczą inni, to chyba trzeci, także, także wróciłem tam powiedzmy po pięciu latach i, i, i no myślę, że to jest takie o, zadośćuczynienie tego, co, co zrobiliśmy i, i w klubie, i, i, i w kadrze. Nie tylko ja, bo nie tylko ode mnie to zależy, wszystkie wyniki, ale myślę, że też, też dzięki, dzięki chłopakom, którzy, którzy grali ze mną i tutaj w, w klubie i, i w kadrze.
Wracając do wydarzeń ligowych, po czterech zwycięstwach w Plus Lidze w tym roku, a sześciu w ogóle tegorocznych wygranych, znaleźliście swojego pogromcę, przegraliście w Radomiu. Analizując chociażby zeszły sezon, to takie przeklęte miejsce dla was, wyjątkowo wam ten teren nie leży?
No, tak można powiedzieć w cudzysłowie, że podtrzymaliśmy tradycję z zeszłego roku, także nie wiem, co się stało, po prostu zaczęliśmy bardzo dobrze pierwszy set, wygrywaliśmy dziesięć cztery bodajże i, i później coś się zacięło i, i, i po prostu graliśmy już później tak do, do końca tego meczu. Co prawda Radom zagrał bardzo dobre zawody, ale myślę, że byliśmy w stanie powalczyć o coś więcej.
W środę kolejne spotkanie ligowe, tym razem Effector Kielce, drużyna zajmująca przedostatnie miejsce w tabeli, no ale jak pokazuje ten sezon, do żadnej hali w Polsce nie można jechać jak po swoje, wszędzie trzeba uważać, nie stracić tych punktów.
Tak to, że ten no, terminarz albo te mecze tak, tak pędzą cała ta liga, z jednej strony to niedobrze, bo nie mamy czasu na odpoczynek, a z drugiej strony jak jest taka przegrana, jak my mamy teraz w Radom, mieliśmy teraz w Radomiu, to nie jest czasu na narzekanie, więc musimy się skoncentrować na kolejny mecz i, i tak jak powiedziałeś, no, w, w każdy mecz jest, jest trudny i nie ma takiego meczu, który, który byśmy mogli sobie powiedzieć, że po prostu przyjedziemy i wygramy.